Na Mineconie dowiedzieliśmy się sporo o nowej aktualizacji, jak i zawartości poprzednich oraz wiadomości o Minecraft Dungeons. Na wstępie Mojang zaprezentowało nam drugi raz aktualizację Caves and Cliffs Part 2. Potem rozmawiano o Minecraft Dungeons i aktualizacji do tej gry. Następnie rozmawiano o nowej aktualizacji Minecrafta, która ma się nazywać Wild Update i dodawać żaby, namorzyny oraz Deep Dark, które zostało przeniesione z aktualizacji 1.18 na 1.19. Deep Dark to będą jakby miasta podziemne, które będą zawierać nowe bloki skalk oraz bloki i wyroby z Deep Slate'u. Dodano również łódki ze skrzynką, dzięki czemu będzie można pływać razem ze swoimi rzeczami. Allay wygrał mob vote i tyle. Do zobaczenia, cześć.